Teraz pozostałe zadania z tego pierwszego slajdu, czyli drugie, trzecie, czwarte. Tutaj już będziemy też bazować na wiedzy z pierwszego zadania. I drugie zadanie ma taką treść. Wzrost ciśnienia przesunie stan równowagi w prawo w reakcji opisanej równaniem. Czyli wzrost ciśnienia powoduje spadek objętości. Więc tutaj, jeżeli będzie spadek objętości, to równowaga będzie się przesuwała tam, gdzie będzie następował spadek objętości, czyli tam, gdzie będzie mniej reagentów gazowych. Czyli tu patrzymy, gdzie jest mniej reagentów gazowych. Po prawej stronie 7, po lewej 6, czyli tu w lewo by się przesuwała. Tu mamy 3, tu mamy 2, czyli tutaj w prawo. Tutaj mamy 5 po lewej, 4 po prawej, czyli tutaj w prawo by się przesuwała. Tu po prawej mamy 2, po lewej 1, czyli przesuwałaby się w stronę lewą. No i jeszcze raz czytałem polecenie. Wzrost ciśnienia przesunie stan równowagi w prawo w reakcji opisanej równaniem. No to w prawo przesunie w dwójce i w trójce, czyli dwójkę i trójkę tutaj zaznaczamy. Zadanie trzecie. Efekt energetyczny reakcji przebiegającej zgodnie z równaniem wynosi minus 802 kJ. Czysto reakcja egzoenergetyczna, czyli ona zachodzi wtedy, kiedy układ jest ochładzany, ponieważ ona wydziela ciepło. Wzrost ciśnienia i temperatury przesunie stan równowagi tej reakcji. I teraz tak, co się stanie, jeżeli wzrost ciśnienia? No to wzrost ciśnienia spowoduje spadek objętości, czyli przesunie się tam równowaga, gdzie jest mniej reagentów gazowych. No to mniej reagentów gazowych no nie ma po żadnej ze stron, bo jest tyle samo. Są trzy cząsteczki po lewej gazowe i trzy po prawej, też w stanie gazowym. Stąd tutaj nie wpłynie to na położenie stanu równowagi. No i jeszcze tak teoretycznie sobie sprawdzimy temperaturę, bo już widać, że odpowiedź będzie raczej B. Temperatura, no to to jest reakcja egzo, czyli ona zachodzi, kiedy układ ochładzamy. Czyli wtedy jej wydajność by wzrastała i bardziej przebiegałaby w prawo, gdyby jeszcze bardziej ten układ ochładzano. Ale tutaj jest wzrost temperatury, czyli to nie spowoduje, że ta reakcja jeszcze lepiej będzie przebiegała, tylko właśnie bardziej w lewą stronę niż w prawą. Stąd tutaj będzie ona przebiegała w lewo, czyli odpowiedź B. Zadanie czwarte. Wydajność reakcji opisanej równaniem wzrośnie po, czyli wydajność reakcji wzrasta, jeżeli reakcja idzie w prawą stronę, a maleje wydajność, jeżeli przebiega w lewo, więc tutaj patrzymy, gdzie pod wpływem zmiany jakiego czynnika reakcja będzie szła w prawo, to wtedy będzie zwiększała się wydajność. I tu reakcja jest nadal egzoenergetyczna, czyli wydziela się ciepło.
I teraz tak, gdzie w prawą stronę? Ogrzewamy układ. No to jest znowu to samo, bo wiemy, że reakcja egzoenergetyczna przebiega wtedy, kiedy ochładzamy układ, więc jeżeli ogrzejemy, to wtedy będzie w lewo przebiegała, a nie w prawo, więc ta odpowiedź odpada. Zmniejszenia stężenia tlenku siarki 4. Tutaj się skupiamy, bo to jest już troszeczkę nowość, czyli tak, układ dąży do równowagi, czyli jeżeli my zmniejszymy stężenie tlenku siarki 4, czyli jeżeli będzie tego mniej, to układ będzie dążył do tego, żeby było tyle, co wcześniej, czyli będzie dążył do tego, żeby wytworzyć tyle, co ubyło, tak? Czyli będzie przebiegał wtedy w lewo, czyli tutaj też nie pasuje ta odpowiedź. Podwyższenie ciśnienia to jest równocześnie spadek objętości, czyli w stronę, gdzie jest mniej reagentów gazowych będzie się przesuwało, czyli w prawo, czyli ta odpowiedź pasuje. Obniżenie ciśnienia to jest odwrotnie, czyli nie pasuje, a wprowadzenie katalizatora akurat nie ma wpływu na przesunięcie równowagi w lewo bądź w prawo, zawsze tak jest, więc tutaj będzie poprawna tylko odpowiedź C.